Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól straci swój smak, czy da się ona czymkolwiek posolić? Już do niczego się nie nadaje, chyba do wyrzucenia na dwór i podeptania przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto leżące na górze. Ani nie zapalają lampy i nie kładą jej pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim w domu. Niech tak świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i oddali chwałę Ojcu waszemu w niebie. Tak, ta dzisiejsza Ewangelia moim zdaniem stawia takie bardzo ważne pytanie o naturę Kościoła. To już wczoraj też, no taki myślę, to jest zbieg okoliczności, bo akurat wczoraj czytaliśmy kolejny fragment Ewangelii Marka, bo w dni powszednie teraz nie, czytamy kolejne fragmenty Ewangelii Marka, natomiast w niedzielę czytamy kolejne fragmenty Ewangelii Mateusza. Nie? W zeszłą niedzielę czytaliśmy początek kazania na górze. Teraz jesteśmy w trakcie. Jest to nie bezpośredni, ale jeden z kolejnych fragmentów kazania na górze. I właśnie, ale podobnie jak wczoraj, tak i dziś, nie? Można powiedzieć przez przypadek, Ewangelia mówi nam, porusza temat natury Kościoła. Tak, i co mam na myśli? Otóż mi się wydaje, że czasami popełniamy taki błąd, bo moim zdaniem to jest błąd, nie? Że zadaniem Kościoła jest przyprowadzać ludzi do Chrystusa.
I oczywiście nie jest to stwierdzenie tak zupełnie niesłuszne, tak totalnie błędne. Nie? Natomiast jeśli tak to sformułujemy, to grozi nam właśnie takie postępowanie trochę na wzór jakiejś takiej korporacji, nie? Bo możemy postrzegać właśnie tych ludzi, których przyprowadzamy do Chrystusa, jak taki zysk, nie? Korporacyjny, handlowy, nie wiem. Nie? Myślę, że jest takie niebezpieczeństwo. Dlatego to jest, ja nie lubię tak mówić, nie? W każdym razie ja staram się nigdy tak nie mówić, że zadaniem Kościoła jest przyprowadzać ludzi do Chrystusa. Zadaniem Kościoła jest właśnie to, co mówi ta dzisiejsza Ewangelia. Być solą ziemi i być światłem. Natomiast tym, który przyprowadza ludzi do siebie, jest Bóg sam. To Jezus ludzi przyprowadza do siebie. Korzystając z tego światła, czy też z tej soli, którą my jesteśmy. Ale to nie my przyprowadzamy ludzi do Chrystusa. My mamy być światłem albo takim smakiem, taką solą, która na przykład chroni przed zepsuciem. Tak. Pomaga, powoduje, nie, że dana potrawa się nie psuje. I jak przeczytałem dzisiejszą Ewangelię, no to od razu mi się przypomniał list do Diogneta, fragment listu do Diogneta, który już pewnie kiedyś cytowałem, ale to jest tekst, do którego naprawdę moim zdaniem warto często wracać. Nie ma on rangi oczywiście Ewangelii, no ale jest to z drugiej połowy II wieku nieznanego autora tekst opowiadający właśnie o tym, co cechowało ówczesny Kościół. I czytamy tam tak. Chrześcijanie nie różnią się od innych ludzi ani miejscem zamieszkania, ani językiem, ani strojem. Nie mają bowiem własnych miast, nie posługują się jakimś niezwykłym dialektem. Ich sposób życia nie odznacza się niczym szczególnym. Nie zawdzięczają swej nauki jakimś pomysłom czy marzeniom niespokojnych umysłów. Nie występują, jak tylu innych, w obronie poglądów ludzkich. Mieszkają w miastach heleńskich i barbarzyńskich, jak komu wypadło. Stosują się do miejscowych zwyczajów w ubraniu, jedzeniu, sposobie życia.
A przecież samym swoim postępowaniem uzewnętrzniają owe przedziwne i wręcz paradoksalne prawa, jakimi się rządzą. Mieszkają każdy we własnej ojczyźnie, lecz niby obcy przybysze. Podejmują wszystkie obowiązki jak obywatele i znoszą wszystkie ciężary jak cudzoziemcy. Każda ziemia obca jest im ojczyzną i każda ojczyzna ziemią obcą. Żenią się jak wszyscy i mają dzieci, lecz nie porzucają nowonarodzonych. Wszyscy dzielą jeden stół, lecz nie jedno łoże. Są w ciele, lecz żyją nie według ciała. Przebywają na ziemi, lecz są obywatelami nieba. Słuchają ustalonych praw, a własnym życiem zwyciężają prawa. Kochają wszystkich ludzi, a wszyscy ich prześladują. Są zapoznani i potępiani, a skazani na śmierć zyskują życie. Są ubodzy, a wzbogacają wielu. Wszystkiego im nie dostaje, a opływają we wszystko. Pogardzają nimi, a oni w pogardzie tej znajdują chwałę. Spotwarzają ich, a są usprawiedliwieni. Ubliżają im, a oni błogosławią. Obrażają ich, a oni okazują wszystkim szacunek. Czynią dobrze, a karani są jak zbrodniarze. Karani radują się jak ci, co budzą się do życia. Żydzi walczą z nimi jak z obcymi, Helenowie ich prześladują, a ci, którzy ich nienawidzą, nie umieją powiedzieć, jaka jest przyczyna tej nienawiści. Jednym słowem, czym jest dusza w ciele, tym są w świecie chrześcijanie. Oj, no cudowny tekst, nie? No mam nadzieję, że też dobrze wam się to słucha. Dobrze, chociaż no, nie będę ukrywał, że też czytam zawsze ten tekst z takim pewnym, no nie wiem, niepokojem może nie, ale takim no może bardziej bym powiedział zażenowaniem, że mnie jest tak daleko do tego ideału. Do życia, bycia takim jak ci właśnie chrześcijanie, których, no jak wspomniałem, nieznany autor opisuje, pisząc do niejakiego Diogneta, nie, taki list, który jakby uzasadnia, pokazuje, nie, że chrześcijaństwo jest naprawdę czymś wspaniałym, czymś dobrym, że warto być chrześcijaninem właśnie. Nie? Tak. Tak, czy ten tekst każdego by zachęcił? No ja myślę, że jeśli tutaj, nie, czytamy, że wszyscy nienawidzili, nie, chrześcijan, wiadomo, no wszyscy, pewnie nie dosłownie, nie, ale widocznie jakoś tak bardzo często, bardzo mocno i wszędzie, nie, jakoś chrześcijanie doświadczali jednak pewnej niechęci, nie, wręcz nienawiści. Zresztą wiemy, że to był czas też prześladowań, które oczywiście pewnymi falami się pojawiały, ale jednak były często potworne, okrutne nawet. Nie? Tak, i natomiast właśnie, nie? Natomiast jednak lubię ten tekst, bo on mnie jednak inspiruje. On mnie tak trochę właśnie stawia do pionu jakby, nie? Właśnie. No. Bo każe mi zadać sobie pytanie, czy ja jestem naprawdę radykalny w mojej miłości. Bo to światło, ta sól, co to takiego jest? To jest właśnie miłość. Miłość, którą nam pokazuje Jezus. Ja tak to rozumiem. Tak, bo potem zresztą Jezus mówi, nie, że ostatecznie chodzi o to, żeby ludzie widzieli nasze dobre uczynki, ale nie po to, żeby nas podziwiali, jacy to my jesteśmy. Nie? Ile to myśmy dokonali, nie? Jakichś takich dobrych rzeczy. Tak, są tacy liderzy dobroczynności, tak bym określił, nie? Którzy są bardzo przewrażliwieni, nie? Na punkcie tego, czy są doceniani, czy nie. Jest to dla nich bardzo ważne, nie? Żeby ludzie ich wręcz kochali, nie? A przynajmniej nie krytykowali. Tak, natomiast Jezus mówi, że żeby ludzie widzieli nasze dobre uczynki i chwalili Ojca, nie? Chwalili Boga. Tak, czyli że to dobro w ten sposób, w jaki my czynimy dobro, nie? Ono ma być właśnie takim Taką manifestacją Boga, ale w tym znaczeniu trochę tak jak właśnie takim przeistoczeniem, tak mi właśnie przyszła na myśl Eucharystia, nie? Że bierzemy ten kawałek chleba i wypowiadamy słowa Jezusa nad tym chlebem i ten chleb staje się ciałem Jezusa. I tak samo chodzi o to, żeby te nasze dobre uczynki, one często będą takie zwykłe jak chleb, nie? Ale ważne, żeby były dobre jak chleb. Nie? Trochę tu parafrazując słowa świętego brata Alberta. I chodzi o to, żeby te nasze dobre uczynki, żeby one się jakby, tak w cudzysłowie, w naszych rękach przeistaczały w czyny Jezusa. Tak. Żeby stawały się czynem Jezusa, czyli żeby były takim świadectwem o Jezusie. Tu nie chodzi o pokorę, tu nie chodzi o to, żeby o taką fałszywie rozumianą pokorę, tu nie chodzi o to, żeby zrezygnować z potrzeby bycia docenionym, żeby z potrzeby doświadczania właśnie uznania. Nie chodzi o to, żeby z tego rezygnować, nie? Tylko chodzi o to, żeby pokazać ludziom prawdę, że każdy dobry uczynek, nie? Że on pochodzi od Boga, jest emanacją Boga, tak, że ma swoje źródło w Bogu. Każdy dobry uczynek. Bo to jest prawda po prostu. Po prostu to jest prawda. A niezależnie od tego, doceniajmy się nawzajem sami. Ja też czasem sam siebie nawet doceniam, ludzie mnie doceniają i to jest okej, nie? Ale jednak chciałbym, nie wiem, pewnie mi się to nie udaje zawsze, nie? Ale chciałbym, żeby ludzie, widząc moje dobre uczynki, jednak nie mnie chwalili, ale Ojca, który jest w niebie. Tak. Tak, niezależnie od tego, że mnie też jakoś tam docenią, nie? Ale żeby jednak te właśnie dobre uczynki naprowadzały ich na Boga. Stawajmy się coraz bardziej chrześcijanami poprzez coraz pełniejsze, doskonalsze życie Ewangelią. W każdym razie do tego mnie zachęcają dzisiejsze słowa Jezusa.